Na grupie facebookowej Prawo jazdy zdajemy egzamin, na którą serdecznie Cię zapraszam, znalazłem tą grafikę. I tutaj kto ma pierwszeństwo? Zwróć uwagę, że dwa pojazdy skręcają w lewo, oba pojazdy znajdują się na drodze z pierwszeństwem i każdy każdego ma po stronie prawej. Mało tego, pojawia się tutaj pojazd czerwony, który jedzie na wprost, a także pojazd żółty, który także jedzie na wprost. I co w takiej sytuacji? Klasyczna sytuacja z ruchu drogowego. Zwróć uwagę, że w sytuacji równorzędnej, jeżeli skręcamy w lewo na skrzyżowaniu, to przepuszczamy pojazdy jadące na wprost, a także skręcające w prawo. Przepisy nie mówią, co zrobić z pojazdami, które jadą także w lewo. Więc pojazd zielony i pojazd niebieski jadą tak, żeby tory jazdy się nie przecięły. Pojazdy skręcające w lewo muszą ustąpić pierwszeństwa pojazdom, które jadą na wprost, więc zarówno pojazd zielony, jak i pojazd niebieski przepuszczają pojazdy czerwone i żółty, więc pojazd niebieski przepuszcza pojazd czerwony, a pojazd zielony przepuszcza pojazd żółty. Ale same względem siebie zielony i niebieski jadą tak, żeby tory jazdy się nie przecięły. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Mówię dużo o egzaminie na prawo jazdy, nie tylko o testach na prawo jazdy.